No siemanko, z tej strony Marcin, Specjalista od bagien. W dzisiejszym odcinku chciałem bardzo przeprosić tą osobę, o <clears throat> której zapomniałem złożyć życzenia, bo mi pisała tydzień temu, że za 10 dni ma urodziny. Przepraszam cię, ale nie mogłem, bo miałem sprawy rodzinne i nie mogłem nagrać odcinka, że ten, bo jakoś mi wypadło co innego, ale teraz życzę ci wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Życzę tobie dużo pieniędzy, bogatych prezentów, które już oczywiście miałeś, dużo pieniędzy, pieniążków i przede wszystkim życzę tobie zdrowia. Dużo zdrówka. Przepraszam za to, że nie mogłem. Pozdrawiam moich widzów, przede wszystkim Ksaltera, Szymona i Kamila, Badzia i Pa Akso. Serdecznie ich pozdrawiam. Jeszcze raz życzę wszystkiego najlepszego i pozdrawiam tych, których wymieniłem. A i przepraszam jeszcze, że nie nagrywam, ale bateria mi się popsuła i muszę ją ciągle ładować przez powerbanka. No to jak to się mówi, ja się z wami żegnam. Może jak jutro będę miał więcej baterii, więcej czasu, to wtedy coś nagram. To ja się z wami żegnam. Cześć. O cholera. Cześć. Cholera.